Dzień dobry moi drodzy, <clears throat> witam Was serdecznie w środę dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiejszy dzień to wibracja cyfry sześć, natomiast księżyc znajduje się no już od wczoraj w znaku lwa. Kochani, co to za wibracja? No skoro mamy szóstkę, to jest takie większe właśnie skupienie na przykład na sprawach domowych, na jakimś takim dbaniu właśnie o dom, o, o naszych najbliższych, ale również o nas samych, czyli być może też zechcecie dzisiaj iść do fryzjera, czy do kosmetyczki, czy na jakiś masaż, zadbać o własną urodę. Na pewno dzień, który niesie za sobą energię spokoju, harmonii. Czasem się mówi, że wręcz nudy, ale myślę, że nie dzisiaj, ponieważ przy księżycu w znaku lwa, no to raczej tutaj nudy nie będzie. Czy się uda odpocząć? No to zależy, tak? Bo ogólnie ta energia niesie troszeczkę taki właśnie spokój, ukojenie, właśnie chwilę odpoczynku. No ale przy księżycu w znaku lwa niekoniecznie, tak jak powiedziałam, może się to udać, ponieważ on jednak nas zachęca i popycha do działania. I mało tego, do działania na dużą skalę, tak? Ponieważ lew to rozmach e, i właśnie mm, chęć takiego zauważenia, docenienia przez innych. Na pewno nie bierzemy się za jakieś rzeczy drobne, tylko właśnie raczej działamy na e, szerokości. Chcemy być zauważeni, zaakceptowani i to nam właśnie jest, to jest dla nas takie bardzo istotne. Również w księżycu w znaku lwa bardzo silne są emocje, no i takie poczucie wolności, niezależności, no jak to w większości znaków ognistych. Kochani, patrzymy na karty. Jeżeli chodzi o baranka, baran dzisiaj ma szóstkę kielichów, czyli karta, która mówi o jakimś powrocie do przeszłości, tak? Być może odżyją w tobie jakieś wspomnienia, być może pojedziesz gdzieś w miejsce, gdzie kiedyś przebywałeś, gdzie kiedyś coś przyjemnego bądź mniej przyjemnego, ale zakładam, że przyjemnego przeżyłeś. No i to jest właśnie powrót do tych wspomnień. A może spotkasz się z kimś w drodze, tak? I, i właśnie zaczniecie wspominać stare, dobre czasy. A może pojedziesz w ogóle do kogoś, kto był dla ciebie kiedyś jakimś tam miłym um, akcentem twojego życia, tak? A może nawet ktoś z rodziny, powiedzmy, gdzie na przykład dzieciństwo spędzałeś tam wakacje, czy, czy w jakichś tam młodych latach. Więc no jakiś taki powrót do miejsca właśnie z przeszłości, z dzieciństwa, powrót również mentalny. Na pewno w tej energii mogą również wracać do Was pomysły, które gdzieś tam już kiedyś koło Was krążyły, nie udało się wtedy tego zrealizować. Być może teraz podejście numer dwa, może teraz będzie lepiej. Poparcie dla Was, drogie baranki. Zaoferuj komuś swe poparcie, czerp radość z udzielenia pomocy innym.
No i kochani barany, by, bo baranek, sorry, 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 baran już był, byk. Byk, moi drodzy, ma dzisiaj dwójkę kielichów, czyli karta, która mówi o miłości, o związku, o łączeniu czegoś, tak, o no czegoś, no zazwyczaj ludzi w pary, o współpracy, o dobrym porozumieniu, tak, o tym, że nawet jeżeli gdzieś tam mamy jakieś odmienne zdania na jakimś poziomie, na jakieś tematy, to jesteśmy w, w stanie znaleźć ten złoty środek. Również w tej karcie puszczamy często w zapomnienie jakieś tam drobiazgi, które gdzieś tam były, powiedzmy, jakąś kością niezgody. No i właśnie zaczyna być lepiej, przyjemniej, milej, przebaczamy, zapominamy jakieś urazy i raczej skupiamy się na tym, aby właśnie budować, tak? Nie szukamy tego, co nas dzieli, tylko szukamy tego, co nas łączy i bardziej właśnie dostrzegamy to, co mamy wspólne i na których płaszczyznach dobrze się dogadujemy. A więc na pewno czas, kiedy wszelkie relacje mogą kwitnąć, czas, kiedy być może jakieś deklaracje też będziemy składać, kiedy będziemy wchodzić na jakiś wyższy level danych związków, relacji, układów, tak? No, w zależności od tego, na jakim etapie jesteście, drogie byki. No i dla Was, kochani, postanowienia. Szanuj to, co dla Ciebie najważniejsze. Jeśli nie istnieje bezwzględne tak, nie ma również nie. Bliźnięta, moi drodzy, bliźnięta dzisiaj mają czwórkę monet, czyli karta, która mówi o mocnym trzymaniu się jakiegoś swojego zdania, o chęci takiej kontroli. Natomiast uważajcie, bo wręcz ta kontrola tutaj może no, no niemalże zaborczością się objawiać, tak? Więc mogą się takie u Was jakieś odezwać instynkty, tak? Czyli chęć właśnie zatrzymania czegoś, zablokowania zmian ewentualnie, jeżeli ktoś Was obok będzie namawiał do jakiegoś ruchu do przodu, do jakiejś zmiany, do wprowadzenia jakiejś nowości, to Wy niestety, ale będziecie od tego mocno się odpychać, tak? Dajecie jakąś taką mocną granicę, trzymacie się swoich zasad, tak? I absolutnie nie chcecie tutaj niczego burzyć, bo wydaje się Wam, że Wasz ład tu jest najlepszy. E, Czy należy to poddać wątpliwość? No może i nie, natomiast myślę, że raz na jakiś czas warto skonfigurować system, jak to się mówi, tak? Czy zaktualizować oprogramowanie, może bardziej tak. I jednak mm, popatrzeć, być może pewne sprawy się już troszeczkę przeterminowały, może warto na coś spojrzeć właśnie troszkę inaczej, może jednak y, zamiast tego trzymania się na siłę tego, co już było. Może warto poszukać jakichś nowych rozwiązań. Natomiast wy się będziecie mocno przed tym bronić. Ale bardzo możliwe, że koło bliźniaka dzisiaj stanie ktoś, kto będzie cię próbował właśnie do tego nowum zachęcić, pociągnąć. No, może chociaż wysłuchasz, drogi bliźniaku. Kochani, medytacja dla was. Zrób mały krok wstecz, wsłuchaj się w głos swojej duszy. No a z kolei raczek, kochani, ma szóstkę denarów, szóstkę monet, czyli karta, która mówi o jakiejś pomocy, tak? To może oczywiście działać w dwie strony, albo wy tej pomocy potrzebujecie, albo ktoś tej pomocy potrzebuje i wy będziecie tą osobą, która tej pomocy udziela. Więc tu jest i dawanie, i otrzymywanie w tej karcie. Na pewno można tutaj załatwiać jakieś dodatkowe pieniądze, jakieś, jakieś kredyty, pożyczki, jakieś dofinansowania, jakieś granty, jeżeli macie taką potrzebę i taką sytuację. Na pewno można też starać się o jakiś dodatkowy czas, jeżeli macie jakiś taki projekt, jakąś taką sytuację, że wiecie, że nie wyrobicie się w danej, w danym odcinku czasu, można tutaj ewentualnie wystąpić o to, aby ten czas został przedłużony. Myślę, że zostanie Wam to dane. A czasem też potrzebujemy, czy potrzebujecie, drogie raki, dodatkowej okazji, bo być może jakaś okazja została przez Was przegapiona, tak? Albo z jakiegoś powodu no, nie chwyciliście tej okazji. Była, przeleciała Wam przed nosem, no i teraz czekacie z wytęsknieniem, że może jeszcze raz się zdarzy. I może to się dzisiaj zdarzyć, kochani, więc dzisiaj oczy szeroko otwarte. Pamiętajcie też o równowadze, tak? Pamiętajcie o równowadze w dawaniu i w braniu. Kochani, cierpliwość dla Was. Bądź cierpliwy, bądź gotów poświęcać rzeczy dobre dla wielkich. No i kochani, u lwa, u lwa dzisiaj piątka pucharów, więc lew dzisiaj w nie najlepszym humorze, drogi lwie. Coś cię zasmuciło, coś cię rozżaliło, być może rozczarowało, taka trochę utrata nadziei. Ym, martwienie się, tak, wracanie ciągle do przeszłości, odczuwanie jakiegoś smutku, ubolewanie nad czymś, tak. I myślę, że mm, rozczarowanie i takie zawiedzione właśnie marzenia, no biorą się przede wszystkim z oczekiwań, więc jeżeli odpuścimy oczekiwania, to przestaniemy, przestaniemy w ten sposób podchodzić. Tutaj coś się już stało, tak? To jest tak zwany płacz nad rozlanym mlekiem, czyli raczej nie odwrócisz tutaj już czasu, chociaż bardzo możliwe, że bardzo tego pragniesz, tak? Wydarzyło się coś, co cię zraniło i możesz marzyć o tym, aby, aby się obudzić i aby się okazało, że to był tylko zły sen. Ale obawiam się, że niestety tak nie będzie, więc najlepszym działaniem dla ciebie byłoby jednak Przyjąć to, co, to, co się wydarzyło, być może jako lekcję, być może jako, być może jako nawet karmę, czasem tak bywa, kochani, zostawić to, zaakceptować, przyjąć i pójść dalej, tak? Nie tkwić w tej energii, tylko pójść dalej. A to jest, kochani, kwestia waszego wyboru, wybór. Rozważ ponownie swe zobowiązania, masz prawo zmieniać zdanie. Mhm. No i moi drodzy, panna. Panna ma dzisiaj pazia, pazia mieczy. Więc, moi drodzy, karta szukania informacji, karta dopytywania, rozmów, takiej świadomości, że czegoś nie wiem, ale też świadomości, że mam ograniczone zaufanie, właśnie chcę coś sprawdzić, chcę tutaj coś gdzieś podejrzeć, tak? To jest taka energia, kiedy właśnie zerkamy komuś przez ramię, albo ewentualnie dopytujemy, tak? Szukamy wśród na przykład znajomych jakichś informacji, dopytujemy, chcemy wiedzieć, jak wygląda prawda, mamy wrażenie, że ktoś nie jest z nami szczery i to gdzieś tam poddajemy w wątpliwość. Karta również takiego szukania informacji, wyciągania wniosków, no na przykład gdzieś z mediów społecznościowych, tak, kiedy tam ktoś wrzuca zdjęcia, a my analizujemy i wyciągamy wnioski. Również, kochani, uważajcie na jakieś drobne sprzeczki, o takie, wiecie, pierdolety tak zwane, bo tutaj może się coś takiego również zadziać. No i moi drodzy, natura. Odpręż się na łonie natury, pozwól, by jej piękno karmiło twoją duszę. Waga, moi kochani, waga. Waga ma dzisiaj rycerza buław, a więc karta aktywności, karta ruchu, być może jakiejś podróży, zmiany też, czyli bardzo możliwe, że jakiś tam plan, powiedzmy, na dzień dzisiejszy będziecie mieć, ale on się Wam posypie, krótko mówiąc. Wy sami też będziecie jakby troszkę autorem tego, że plan się posypie, bo tutaj w rycerzu my zazwyczaj działamy w bardzo szybko, bez jakiegoś głębszego zastanowienia, więc może sobie zapomnicie, że a jeszcze to było do załatwienia, to było w planie, a tutaj w gorącej wodzie waga kąpana pobiegnie gdzieś tam dalej, tak? Na pewno karta pewności siebie, takiej wręcz nawet można powiedzieć trochę zarozumiałości, no i może i romansów, tak? Może ktoś taki, kto zrobi na Was duże wrażenie, bardzo Was będzie fizycznie pociągał, może ktoś taki się zjawi gdzieś tam na progu Waszego domu. Kochani, przyjemność. Zrób coś tylko dla zabawy. Przyjemność to jeden z życiodajnych składników. No i skorpion, moi drodzy, skorpion. Skorpion ma dzisiaj dwójkę monet, czyli karta zastanawiania, zastanawiania się, takiego troszkę balansowania, powiedzmy, tak, stania w rozkroku, na dwóch nogach. Karta, która mówi o zmianach, tak, o tym, że nadchodzą zmiany, że one są konieczne, że właściwie no, w życiu jedyną pewną jest zmiana, tak, no oprócz jeszcze śmierci i podatków. I na pewno trzeba też jakby umieć płynąć po tej fali, bo jeżeli będziemy się ostro zatrzymywać, blokować, to właściwie w pewnym momencie wpadniemy w jakiś wir, tak? I już w ogóle nie będziemy nad niczym panować. Na pewno karta też takiej umiejętności właśnie cieszenia się życiem na zasadzie, że w każdej sytuacji się potrafię odnaleźć, potrafię się dostosować, dopasować. Ewentualnie może to być karta, kiedy na przykład szukamy jakiegoś dodatkowego źródła dochodu, tak, bo na przykład widzimy, że gdzieś tam rachunki nas przerastają, czy jakieś nasze wydatki, czy jakieś plany takie właśnie inwestycyjne, no i szukamy dodatkowego źródła. Kochani, majestat. Bądź świadomy swojej wartości. Świat potrzebuje Twojej błyskotliwości i wdzięku. No i strzelec. Strzelec ma dzisiaj trudną energię, piątka mieczy, czyli kochani, karta, która mówi o poczuciu przegranej, o poczuciu porażki. Coś się widocznie wydarzyło takiego, co takie właśnie myśli w Twoją głowę wtłoczyło, tak? Bardzo możliwe, że mm, ktoś Cię w jakiś sposób zranił, oszukał, zdradził, zawiódł Twoją lojalność. No coś zrobił takiego, że no niestety, ale tracisz zaufanie. Na pewno, na pewno warto się skupić na sobie w tej energii, tak? Nie myśleć o tym, że ktoś nam zrobił krzywdę, zaakceptować tą, tą porażkę, jaka ona by nie była i zająć się sobą, nie żyć tym, że ktoś coś, że, że mogę się, to znaczy, bo w tej karcie jeszcze najgroźniejsze chyba jest to, że chcemy się odegrać, chcemy się zemścić, więc na to uważajcie, kochani, żeby w taką energię nie wpaść. Bądźcie też czujni, żeby właśnie ktoś z takimi złymi intencjami do was nie zbliżył się zanadto, bo to też tak może być, że ktoś, kto jakby chce się z wami skonfliktować, z, jakby z założenia idzie do was z walką i z konfliktem, zbliża się, więc warto się tutaj obronić przed tym osobnikiem. Kochani, zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. No i moi drodzy, koziorożec. Koziorożec ma dzisiaj kartę kochanków, czyli karta, która mówi właściwie no, w pierwszej kolejności o miłości, o związkach, o tworzeniu y, jakichś więzów, tak, o odczuwaniu tej miłości. Ym, oczywiście na pewno to jest takie połączenie, zbliżenie, y, bardzo, bardzo intensywne, bardzo y, mocne. Na pewno w tej karcie też dokonujemy wyborów. Czasem to jest właśnie wybór pomiędzy dwiema osobami, tak? Kiedy na przykład jesteśmy w związku, poznajemy kogoś z zewnątrz, no i ta osoba tak zwana trzecia tutaj gdzieś stoi za progiem i tutaj będziesz się, koziorożcu, zastanawiał, co dalej, będziesz walczył z pokusą, no można w ten sposób nawet, nawet powiedzieć. Myślę, że to jest karta, w której można sobie również uświadomić, co jest dla ciebie najważniejsze, co jest dla ciebie priorytetem, no i jaką prawdę wybierasz, tak?
I właśnie o tej prawdzie mówią tutaj karty. Mów prawdę. Uczciwość jest przepustką do prawdziwego życia. Kochani, wodnik. Wodnik ma trudną energię, dziewiątka mieczy, czyli kochani, być może macie nieprzespaną noc za sobą, na pewno jakieś takie zamartwianie, wręcz udręczenie samego siebie, wątpienie we wszystko, a na pewno już wątpienie w to, że może być lepiej, że może się coś poukładać, że się coś poprawi, naprawi. I wręcz no to jest takie, no nawet na poziomie fizycznym, że odchorowujemy wręcz te nasze, te nasze trudne emocje. Na pewno jakieś wyrzuty sumienia tutaj też mogą być, tak? Czyli takie myślenie, że podjąłem złą decyzję, coś złego zrobiłem, nie tak to powinno być. No i w związku z tym smutek, taka ciemna strona duszy bierze górę jak gdyby. Kochani, warto się z tej energii jak najszybciej wydostać, nie wiem, poprzez oczyszczenie, zapalenie jakichś świec intencyjnych, cokolwiek zrobić, co do Was przemawia, byleby w tej energii zbyt długo nie trwać. A może zwrócić się do kogoś o pomoc, po prostu pomoc. Zwracaj się o pomoc, dokładnie. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Nawet i tak, kochani, jeżeli, jeżeli tak czujecie, że sami nie możecie tej energii jak gdyby pokonać, warto się zwrócić o pomoc. No i kochani, rybka. Rybka ma dzisiaj kartę świata, czyli karta, która mówi o dopełnieniu jakiegoś etapu, tak? Czyli zamykamy jakiś, jakąś część, tak? Jakiś etap życia, jakiś projekt, jakąś pracę, coś nam się udaje zakończyć, stworzyć już finalny taki efekt, na co żeśmy pracowali przez jakiś czas. No i oczywiście to jest poczucie też radości, zwycięstwa, czerpania też przyjemności z tego, że nam się to właśnie udało, że możemy być z tego zadowoleni, mamy satysfakcję. No i oczywiście również warto w tej karcie pamiętać o wdzięczności, o takim dziękowaniu właśnie za to, co się posiada i co się nam w życiu udaje. Natomiast druga strona to oczywiście jakaś rybka może wyruszać w daleką podróż, może się kontaktować z kimś, kto jest daleko, gdzieś tam za morzem, za oceanem. Może również yy, ktoś tutaj z daleka do Was, drogie ryby, przy, przyjechać, przypłynąć, przylecieć, tak, no różnymi drogami. Więc tutaj też może taki właśnie kontakt mieć miejsce. No i kochani, mądrość. Nie staraj się kontrolować wszystkiego, zaufaj mądrości boskiego planu. Tak, moi drodzy, tyle jeżeli chodzi o karty główne. Teraz weźmiemy sobie aniołki, wylosujemy trzy rady bądź odpowiedzi na pytania. To już znacie zasady, znacie formułę. Jak Wam, kochani, pasuje, co na dzień dzisiejszy jest Wam bardziej potrzebne, czy rada, a może odpowiedź na jakieś pytanie. To możecie sobie go właśnie teraz zadać. No i tradycyjnie, moi drodzy, trzy, trzy grupy, tak? Trzy odpowiedzi, a więc jeden, dwa i trzy. Tak, i już będziemy czytać. Co my tu mamy? Kochani, jedyneczka.
Wielkie, szczęśliwe zmiany dla jedyneczki. W Twoim życiu zajdą wielkie, szczęśliwe zmiany. Możesz wkroczyć na ścieżkę nowej kariery, rozpocząć nowy związek lub przenieść się do nowego mieszkania lub nawet miejscowości. Powitaj te ekscytujące wydarzenie ze świadomością, że anioły nieustannie Cię wspierają. To, o co pytasz, może wymagać odrobiny wiary, nawet jeśli początkowo może się to wydawać przerażające lub też wykraczać poza Twoje możliwości. Zaufaj, że pojawiające się przed Tobą możliwości mają na celu zagwarantowanie Ci szczęścia. Gdybyś nie był na nie gotów, te ewentualności nie zamanifestowałyby się w Twojej codzienności. Odrzuć strach i podążaj za swoim sercem. Kochani, dwójeczka. Dwójeczka to zaufanie. Zaufanie. Jest to moment, w którym powinieneś wykazać się zaufaniem. Czasami odpowiedź na pytanie nie brzmi tak ani nie. Bywają sytuacje, w których najlepiej jest nie wiedzieć, co cię czeka. Dzięki temu cud przyszłości może zamanifestować się przed nami w pełnej krasie. Zupełnie jak u dziecka rozpakowującego prezent. Częścią magii naszego życia jest odnajdywanie przyjemności w odkrywaniu niespodzianek. Zaufaj, że twoje anioły przygotowały dla ciebie coś wyjątkowego, nawet jeśli nie mogą ci teraz zdradzić, co to dokładnie jest. No i kochani, trójeczka, a trójeczka mówi odpuść. Dla trójeczki mamy dzisiaj przekaz odpuść. Pora, byś odpuścił sobie tę sytuację. Przestań się skupiać na tym, kiedy dojdzie do jej rozwiązania i czy w ogóle będzie to miało miejsce. Niezdrowe i niegwarantujące spełnienia związki powinny zostać teraz zakończone, żeby stworzyć przestrzeń dla czegoś lepszego. Nie martw się, Bóg i twoje anioły mają wszystko pod kontrolą. Kluczem do zamanifestowania się twoich pragnień jest poproszenie o to, czego chcesz, a następnie pozwolenie niebiosom, by to dla ciebie zrealizowały. Jeśli wyciągnąłeś tę kartę, może to oznaczać, że zbyt kurczowo trzymasz się sposobu, w jaki twoje marzenia miałyby zostać spełnione. Pomyśl marzenie, a jego realizację pozostaw aniołom. Kochani, tyle na dzisiaj. Życzę Wam cudownego dnia, cudownej środy, no i słyszymy się no jutro, mam nadzieję.